A z tych owoców i warzyw stworzymy trzeci sok. I ich zadaniem będzie również odgadnąć skład soków. Nie smakuje?
Burak, jabłko i gruszka.
Poprzednio mówiłem, że ten bardziej niż tamten, ale
Wycofujesz się? <laughs> Jednak nie chcesz go dopijać?
pierwsze dwa.
Zrobię sobie.
Także ja wysyłam zdjęcia na Instagram i wasza decyzja, jak dziewczyny mają iść ubrane na sesję.
I w kurtce. Cześć! W dzisiejszym filmie weźmiemy udział aż w dwóch challenge'ach. Będą to challenge inspirowane laleczkami Cookie Loose. Poznajcie nasze dwa nowe zestawy. Pierwszy zestaw jest laleczką Brel, która robi soki zagadkowe. Niektóre z nich są bardzo pyszne, a niektóre obrzydliwe. Teraz otwórzmy ten zestaw. I gotowe! W zestawie była laleczka, która się nazywa Biel. I wózek, na którym Brel ustawia swoje soki. I kręcące się koło, z pomocą którego Brel miesza smaki. My dzisiaj też będziemy mieszać smaki. Drugi zestaw to szala, która wyzywa nasza challenge modowy. Ale ten zestaw otworzymy później, bo najpierw weźmiemy udział w challenge sokowym, o którego zasadach opowie wam nasza mama. Wezmę to chcę.
Cześć, dziewczyny się teraz pobawią laleczkami, a ja w tym czasie Wam wyjaśnię zasady naszego challenge'u.
To chcę czekoladowego loda.
A więc nasza zabawa będzie polegała na tym, że wspólnie stworzymy trzy soki.
Że pijesz. To chcę czekoladowego loda.
Zadaniem dziewczyn będzie wybrać składniki spośród warzyw i owoców, które tu widzicie, ale będą one je losować.
Bo ja będę miała najsmaczniejszy.
Tu mamy przygotowane karteczki z nazwami tych owoców i warzyw.
Idziemy na basen? Na basen, na basen, na basen. Ale musimy, ale muszę się rozebrać.
I każda z dziewczynek będzie losowała po jednej karteczce na jeden sok. Każdy sok będzie składał się z trzech składników.
A ja nie muszę się rozebrać i wezmę sobie sok jeden.
Później ja te soki wycisnę i zobaczymy, jakie kombinacje smakowe nam wyjdą, czy będą całkiem ok, czy raczej będą wykręcać buzię.
Rozebrałam się. La la la. Z luzkiem.
Ale co więcej, dziewczyny nie potrafią czytać, więc one nie będą wiedziały, co w danym soku się znajduje. I ich zadaniem będzie również odgadnąć skład soku. Także zobaczymy, jak sobie one z tym zadaniem poradzą. Zaczynamy, dziewczyny?
Ja trochę jak będę zgadywać sok, to trochę popiję i będę czuć, co jeszcze.
Tak właśnie trzeba będzie robić. I zobaczymy, czy zgadniesz
Ale wszystko?
wszystkie. Ten, kto zbiera najwięcej punktów, ten wygrywa. Za każdy odgadnięty składnik będzie punkt.
Jest ten.
Wybieramy składniki na pierwszy sok. Proszę, Klarunia losuje.
Anielka i Łucja. Tak, rozwijamy i pokazujemy do kamery. Pierwszy składnik, drugi i do góry nogami trzymasz, ale wiemy, o co chodzi. No, to będzie ciekawy sok. Bardzo ciekawy. Skład pierwszego soku już znamy. Dziewczyny jeszcze oczywiście nie. Dopiero po smaku będą mogły go poznać. I losujemy na drugi sok składniki. Proszę.
O nie, to będzie trudne.
I pokazujemy do kamery. To są składniki na drugi sok. Ojejku. Super. Układamy.
Będzie bardzo smaczny.
No, same ocenicie, czy będzie bardzo smaczny. I losujemy składniki na trzeci sok. Proszę.
I nie ma już.
Nie ma. To wszystkie.
Pokaż.
Puste. A teraz wy mi pokażcie. A z tych owoców i warzyw stworzymy trzeci sok. Układamy składniki przy trzeciej szklance.
Klara. Usia najpierw Klara.
I teraz mama będzie wyciskała soki, a wy macie chwilę na pobawienie się. Dobra?
Tak. Ale mamo, ja chcę
Także widzimy się za chwilę. Zawołam was.
Tak, ale mamo, ja chcę popatrzeć, jak ty
Oj nie, nie można podglądać. Ja was zawołam, jak będą gotowe. Nasze soczki już są gotowe.
Tak.
I teraz zaczynamy od Anielki. Anielka będzie próbować jako pierwsza. Na początek będziesz smakowała każdy soczek. I laleczka, jak ona ma na imię?
Blal.
Blair pomoże Ci ocenić, czy te soczki są smaczne, czy nie za bardzo. A później, jak już posmakujesz wszystkich, to będziesz, Anielko, dobierała warzywa i owoce. Po 3 do każdego soczku, bo każdy sok jest zrobiony z 3 produktów.
Ja chyba tu jest bulak.
Najpierw próbujemy, a później będziesz dopasowywała. Pierwszy soczek, który pije Anielka, jest z takich produktów. I jak, Anielciu? Smakuje Ci? Blair pokaże, tak? Jaka ocena? <gasps> Przepyszny? Przepyszny. To spróbuj drugiego soczku.
Drugi jest z takich produktów. I jak? Jak twoja ocena? Niech Blair pokaże. Niedobry? Nie smakuje ten soczek? A jaki on jest?
Trochę piece.
Trochę piecze. To teraz trzeci soczek. Trzeci jest z takich produktów. Jak? Jak? Chyba ci smakuje, bo tyle go pijesz. Czy nie? Jaki ma smak? Pyszny?
Dopasować?
Tak, teraz możesz dopasować. Teraz Anielka dopasowuje warzywa i owoce do poszczególnych soczków. No. Przypatrz się kolorom soczków, który jaki ma kolor i spróbuj też po smaku poznać. Jak myślisz, w którym soku jest burak? A jak myślisz, w którym soku jest pomidor? Widzę, że Anielka już wszystkie warzywa i owoce dopasowałaś. To teraz powiedz nam, co według Ciebie jest w soku numer 1, tutaj w tym soczku.
Burak, jabłko i gruszka.
I powiem Ci, że masz za ten sok 2 punkty, bo rzeczywiście jest jabłko i burak, ale nie ma w nim gruszki, tylko jest pomarańcz. A jak myślisz, co jest w soku numer 2?
Marchewka, cytryna i
Imbir?
imbir.
Widzę, że tam leży imbir. I powiem Ci, że za ten sok też masz 2 punkty, bo rzeczywiście jest marchewka, rzeczywiście jest imbir, ale nie ma cytryny, tylko jest seler naciowy, tak. A w soku numer 3, jak myślisz, co jest? Co położyłaś?
Pomidor, pomarańcz,
I seler naciowy. I za ten soczek masz 1 punkt, bo w tym soczku jest pomidor rzeczywiście, ale nie ma pomarańcza i selera, tylko jest cytryna i gruszka. Czyli połóż tak, jak powinno być. Cytryna w tym. Tak, dobrze. Tak.
Właśnie tak powinno być. Ale brawo, masz 5 punktów. Piona. Super ci poszło. Odkładamy warzywa na środek i owoce. I teraz...
Te dziewczyny to będą miały trudno.
Tak, teraz idź zawołaj Łucję.
A ten jest bardzo pyszny, ten jest bardzo pyszny, ten nie.
<laughs> Ale nie podpowiadaj Klarze, dobra? Zawołaj Łucję i ani słowa Klarze na temat coś w soku, jakie one są, ok? Cześć, Łusia!
Cześć.
Teraz twoja kolej próbowania soczków. Od którego zaczynasz?
Od tego.
Dobrze, spróbuj. I jak ten soczek smakuje? O, nie smakuje? To spróbuj drugi soczek. Który teraz próbujesz? Jak, Łusieńka? Co nam powie Blair? Pyszny? Smakował ci? A był słodki? I teraz trzeci soczek. O, jestem ciekawa, jak ci ten posmakuje. Też? Jest pyszny?
Tak.
A który najpyszniejszy?
Ten i ten.
Oba tak samo pyszne? No dobrze. Teraz spróbuj dopasować warzywa i owoce. Po 3 do każdego soczku. Układaj obok szklanki. A ja ci na końcu powiem, czy dobrze. Gotowe, Łusia?
Tak.
Ułożone produkty?
Tak.
Teraz ja ci powiem, jak powinny być ułożone warzywa i owoce, dobra? Za pierwszy soczek masz 2 punkty, bo rzeczywiście w nim jest jabłko, rzeczywiście jest w nim buraczek, ale nie ma w tym soku cytryny, którą tutaj położyłaś. Zamiast cytryny jest tu pomarańcz. Ale masz 2 punkty za ten sok. Za sok numer 2 masz też 2 punkty. A nie, za ten masz 3. Ten jest idealnie ułożony. Jest tu marchewka, jest imbir, jest seler naciowy. Brawo! Bardzo dobrze. I trzeci sok. Za ten sok masz 2 punkty, bo jest w nim gruszka, jest w nim pomidor, ale nie ma w nim pomarańcza, jest cytryna. Także łącznie masz...
Ci to trzeba zamienić do tego, a to do tego.
Tak, tak, zamień.
I łącznie, Łusiu, zdobyłaś 7 punktów. Brawo! Piona! Bardzo ładnie. To teraz zawołaj Klarę.
Klara, twoja kolej!
Cześć, Klaruniu!
Cześć!
Na początek spróbuj sobie każdego soczku i oceń, czy ci smakuje, czy nie. Jak, Klaruniu? Smakuje, Klaruni? Super. Teraz drugi spróbuj. I jak ten soczek? Nie smakuje? <laughs> Dziewczynom też ten sok nie smakował, powiem Ci. Nikomu ten sok nie smakuje. Spróbuj trzeciego. Jak? Też Ci bardzo smakuje ten soczek? Czyli wszystkie oceniłyście tak samo, że pierwszy i trzeci sok są bardzo dobre, a ten w środku <laughs> Teraz spróbuj, Klarciu, dopasować owoce i warzywa do każdego. Popatrz sobie na kolory soków, popatrz na, poprzypomnij sobie smaki, możesz jeszcze raz spróbować, jakbyś zapomniała. Gotowe?
Tak.
Wszystko rozłożone? Dobrze, to teraz ja Ci powiem, czy dobrze rozłożyłaś. W pierwszym soczku, co Klaruniu myślisz, że jest?
Pomarańcz, jabłko i pomidor.
A ja Ci powiem, że za ten soczek dostajesz 2 punkty, bo rzeczywiście jest w nim jabłko i rzeczywiście jest w nim pomarańcz, ale nie ma pomidora. Jest burak zamiast pomidora, ale na razie zostaw, na razie zostaw, nie zamieniamy. Teraz drugi soczek, spójrz. Drugi soczek, co stwierdziłaś, że w nim jest?
Marchewka,
Imbir
imbir i seler.
i seler naciowy. I za ten soczek dostajesz aż 3 punkty, bo wszystko jest dobrze. Brawo! I trzeci soczek. Co uznałaś, że w nim jest?
Gruszka, cytryna i burak.
I powiem Ci, że za ten sok dostajesz 2 punkty, bo jest w nim gruszka i cytryna, ale nie ma buraka.
Pomidor.
Tak, trzeba zamienić pomidora z burakiem. A więc dostajesz łącznie 7 punktów. Brawo! Pięknie!
Uwaga, uwaga, ogłaszam werdykt. Łucja i Klara zajmują pierwsze miejsce, mają po 7 punktów. Tyle samo.
Bardzo dużo.
Bardzo dużo. A Anielka zajęła drugie miejsce i ma 5 punktów.
Ci tyle. A tata ma 0.
Tam dalej?
Tata ma w ogóle.
Powiem tak, ja się mogę spróbować w tym challenge'u, dlatego że ja nie wiedziałem, co wy wyglądacie. W ogóle nie wiem, co tu jest napisane, na to nie patrzyłem. Więc mogę spróbować, jak mi dacie.
To co, tata? Siadasz? Próbujesz? Dobra. Dziewczyny namówiły tatę, żeby też spróbował swoich sił w challenge'u.
Najpierw tego, ale nie smakować, ty musisz to pokazywać na ręce. Ten byle jak albo nie smakuje. A
Tak? I co dalej?
nie, nie, musisz najpierw spróbować.
A później dopasować te owoce, najpierw ten ja chcę posmakować.
Proszę daj. Proszę. Posmakuj tego.
Kolor wskazuje na to, że chyba to nie będzie dobre.
Mhm.
Będzie bardzo.
Dobre bardzo.
Jak?
To jest lalka.
Dobre.
Pokaż nam na buzi.
Bardzo dobre.
Pokaż na kamerę.
Która to jest buźka bardzo dobra?
No z tymi
No,
O.
serduszkami. Tak. O takie?
o
Tak. Pokaż do kamery.
Pokaż, jaki tata, jaką minkę wybrał tata.
Jak on to wygląda? Bardzo dobre.
Bardzo dobra. Super, zachwycona minka.
Mi też ten smakuje.
A teraz spróbuj jeszcze z tego albo tego.
Mam powiedzieć, co tam jest?
Po kolei tata spróbuj.
Oj. Zapach jest aromatyczny.
Nie smakował mi.
Ja?
Mi też nie smakował.
Nie, mi też nie smakował.
Tata ci też nie smakuje?
Wiecie co? Ja lubię marchewkę. Seler też. Ale tak, no powiedzmy, że to taka średnia.
A, nie mogę zobaczyć.
O. Sam
Takie sobie. Dobra, to trzeci soczek dla taty.
ujdzie. Taka ocena ujdzie.
Musisz uważać na słowa, bo nikomu nie smakował ten pomarańczowy, więc jeżeli tobie ujdzie, to będziesz go dopijał.
Dobrze, nie ma problemu.
On jest smaczny.
Tak?
<laughs> Już podpowiadają.
<laughs>
Jaki?
Oj.
I co?
Jaki tata?
Nie mogę się decydować. Mimo że tamten jest aromatyczny, to chyba bardziej tamten niż ten. Nie, też średnio.
Średnio. Dobrze, to teraz tata spróbuj dopasować.
Dopasować. A
Dopasować.
takie same tutaj luźni.
A tutaj
Warzywa i owoce tata musi dopasować. Po 3 do każdego soku.
Nie będziemy mówić.
Te? Najpierw?
ten jest najłatwiejszy, bo tu na pewno jest pomarańcz i burak.
Ale jest jedno.
Jeszcze jedno?
Trzy. Każdy będą trzy.
Tylko nie podpowiadajcie tacie.
Ale to nie widzi całego.
Chyba jabłko jednak.
Tak, brawa!
Brawo!
<laughs>
Co jest w soczku numer 2?
To jest na pewno marchewka.
Po czym to poznałeś?
Seler.
<laughs> No powiedz dzieciom, po czym poznałeś, że tam jest marchewka.
Znaczy... Nie w ogóle nie sugerowałem się kolorem. Jest bardzo...
Czuć marchewką. Bo rzeczywiście marchewki dałam bardzo dużo.
I to co ostatnie?
Czuć marchewkę, bardzo czuć.
I co jeszcze?
Powiem Ci tak. Poprzednio mówiłem, że ten bardziej niż tamten, ale
Wycofujesz się? <laughs> Jednak nie chcesz go dopijać?
pierwsze 2-3 łyki ten jest spoko, ale czym dłużej się go pije, tym coraz trudniej się go pije. Jest tu imbir.
Tak. <laughs> Tak.
I trzeci soczek.
Tak, czyli ten pomidor to, no bo ta cytryna z gruszką, bo ja tak mówię, smakuje mi, jest słodycz, ale coś mi tutaj, coś mi tu nie gra, kompletnie nie pasuje, nie odpowiada.
Nie gra.
Także mamy gruszkę, cytrynę i...
Pomidora. Pomidora. Oj, tata! Brawo, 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 brawo,
<laughs>
Czyli tata zdobył maksymalną ilość punktów.
brawo!
Brawo! Czyli ten challenge wygrał tata. <laughs>
Teraz pora otworzyć drugi zestaw Kukilus. Dziewczyny, 3, 4. I gotowe! To jest Sara, która się lubi bawić modą. Ma swoje kolekcje, najmodniejsze ubrania, buty i akcesoria. Lubi też modowe wyzwania. Klara wylosuj jedno i na jaką okazję się ją ubierzemy.
Oj.
Jak to założyć?
Brokatowy festiwal.
Ale fajnie, w co ją ubieramy? To i buty świecące i z tą spódniczką to Nie, bo już mam bluzkę.
Jeszcze oni.
Sarę ubieramy. No i założoną bluzkę, teraz jej zakładam błyszczącą spódniczkę. I ja to jest taki kapelusz.
Co jeszcze będzie miała?
To taki kapelusz z tą opaską. Będzie błyszcząco. I gotowa, jak wam się podoba? Pa mi się podoba. O Boże, nie w tą stronę, może w drugą stronę się zakręcę. Oj, kapelusz mi spadł, ktoś mi tylko założy. A teraz już nie ma festiwalu i ubierzemy ją na inny kolor. I teraz ja mogę wybierać.
A teraz pora na was.
A teraz pora na nas challenge. Co mama dla nas wymyśliłaś?
A ja wymyśliłam dla was takie wyzwanie. W związku, że jutro do przedszkola przyjeżdża pan fotograf, żeby wam zrobić świąteczną sesję zdjęciową, a ja zupełnie zapomniałam o tym i nie kupiłam dla was żadnych nowych ubranek świątecznych.
Jest kolor Z reniferami i śnieżkami.
Nie mamy nic takiego.
Nie mamy nic złotego.
Nie. Także musimy stworzyć jakieś stylówki z tego, co mamy w szafie. Może zeszłoroczne sweterki jeszcze będą dobre.
To może ja coś znajdę.
I posłuchajcie. Każda z Was stworzy swój zestaw ubrań, a ten, który jest najlepszy, o tym zadecydują nasi widzowie na Instagramie. Wyślemy zdjęcia na Instagram i nasi obserwujący wybiorą, która z Was najfajniej się ubrała. I tak jutro pójdziecie ubrane do przedszkola. Dobra?
A mogę wybierać ubrania. A ja też.
Tak. Lecimy do szafy wybierać ubrania.
Mama, możemy takie inne?
Ja też
Każda inaczej. Mhm.
Wybieramy razem, ubieramy. Ja chcę to, ja chcę to. Ja też chcę. Gotowe! Gotowe!
Super się ubrałyście. To teraz zaprezentujecie swoje ubrania widzom? Dziewczyny robią pokaz mody dla Was. Pierwsza prezentuje swój strój Anielka, która jest w sweterku zeszłorocznym. <laughs> Na szczęście rozmiar jeszcze jest całkiem, całkiem. I spódniczce Zary. Teraz Klarunia. Klara jest w sukience z My Basic i w kamizelce ze sztucznego baranka. Wszystko ok?
Bibek,
I Łusia. Łusia jest w sweterku z reniferkiem, też zeszłorocznym. Także ja wysyłam zdjęcia na Instagram i wasza decyzja, jak dziewczyny mają iść ubrane na sesję. Dziewczyny, zapytałam na Instagramie naszych widzów, bo tam wrzuciłam wasze zdjęcia. <laughs> Dziewczyny! Do tyłu trochę, do tyłu, bo was nie widzę. Wrzuciłam wasze zdjęcia i zapytałam, której z was strój podoba się widzom naszym najbardziej. I zadecydowali widzowie, że wygrała Anielka! <laughs> Także jutro na sesję zdjęciową idziecie ubrane tak jak Anielka.
Dziękuję, że wybraliście mój strój. Jeśli podobał Wam się nasze challenge, zostawcie łapkę w górę.
I zapraszamy na kolejny film wkrótce.
Zapraszamy na kolejny film! Wkrótce! I w kurtce. I w kurtce. I w kurtce, bo niedługo spadnie śnieg.